Pilne. <laughs> Kurwa. Wyobrażam sobie, że jestem policjantem. Wchodzę na maila. Pilne. <laughs> Pilne. Pilne. Prośba o podjęcie działań prewencyjnych. Halo, wszystkie jednostki, rzucać robotę. Mamy pilną sprawę. Mateusz robi live'y na TikToku o makówce. Pilne. Porzućcie wszystkie dotychczasowe działania i interwencje. <laughs> To jest pilna sprawa. <laughs> Ja pierdolę. Pilne. Prośba o przeprowadzenie rozmowy uświadamiającej z panem Mateuszem Wolińskim. Szanowni Państwo. <laughs> Jest, to musi być jakiś podcast. Szanowni Państwo, zwracam się z uprzejmą prośbą o interwencję w formie... Kurwa, gdzie my żyjemy? Gdzie my żyjemy, na Boga? Ej, ciekawe, czy pewna federacja podobną rzecz wysłała, bo ja też jestem zapraszany na policję. <laughs> Żebym się zjawił. Może też dostała policja mławska takiego maila. Ale to poproszę. Ale nie, to oni mi nie pokażą. <laughs> Tutaj Makówka ma, bo sama wysłała. Zwracam się z uprzejmą prośbą o interwencję w formie przeprowadzenia rozmowy uświadamiającej z panem Mateuszem Wolińskim, który za pośrednictwem transmisji online oraz działalności w mediach społecznościowych, w szczególności na platformie TikTok, to chyba ChatGPT, dopuszcza się publicznego naruszania mojego dobrego imienia. Działanie pana Wolińskiego w mojej ocenie mogą wypełniać znamiona przestępstw określonych w kodeksie karnym, zniesławienie, nawoływanie do nienawiści. Chciałabym jednak zaznaczyć, że na obecnym etapie nie składam formalnego wniosku o ściganie. O kurwa. <laughs> Chłop miałby list gończy za live na TikToku. Zależy mi przede wszystkim na polubownym rozwiązaniu sytuacji i wierzę, że odpowiednio przeprowadzona rozmowa uświadamiająca przez funkcjonariusza policji może wpłynąć na zmianę. Okej. No i ten policjant. Panie Mateuszu, o co chodzi? Po co pan robi te live'y o tej Ewie? Pan odpuści już te live, nie robi pan. O kimś innym pan zrobi. <laughs> Ten Mateusz, no tak. <laughs> Tak. O ja pierdolę, nie.